<laughs> Mam pierwszego lewiatana swojego tak naprawdę. Ja się tak boję. Nie wiem, to jest przerażające to stworzenie, ale ja chcę je zobaczyć, tylko ja się boję, że on mnie zaatakuje. I ja się wtedy zesram. Nie wiem, gdzie on jest. On tu pływał. Nie, on, on gdzieś tu był blisko. Ja się boję tam podpłynąć, bo się boję, że mnie zaatakuje. On podpłynął. Jest tak fajnie było. O! Damn. Ale co? On jest ogromny. Ja się boję, że on do mnie zacznie płynąć, przecież się załamie. Nie, trzeba płynąć do... Gdzie on jest? On tu był, on tu był, gdzie on teraz jest? On się zanurzył w piaski. No nie, ja stąd uciekam, ja stąd spływam. Przecież ja wracam, odejdź! I ja myślałam, że go nie ma, czemu on tu jest? Przecież ja sobie płynę, mam do domu, on się tu zrespił! Już chyba mnie nie będzie. Jak on wysoko jest w ogóle! On tu pływa. <laughs> Jakie to jest oślizgłe. <laughs> Ej, nie, bo on jest wysoko, a to jest niepokojące, on jest na czterdziestu metrach! Pierwszego spotkałam na trzystu prawie. Idę stąd. On ułoży rzeczy i się z nim zmierzę, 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 zmierzę. Each, each, let's get away. Ej. Zmierzę. Gdzie on jest? Chryste Panie! Ej, no chodź tu! Chciałam się z nim zmierzyć. <laughs> On jest nade mną. Tak? To mnie niepokoi, że go nie widzę. Chodź tu! Gdzie on pływa?
O, tu jest! Ho, ej, ja chcę, ja chcę. Patrzcie, gonię go. To ja go gonię, a nie on mnie. Czajcie to? O Chryste. Hej! <laughs> Nie! Ej, ale ty jesteś spokojny dla mnie. Skarbie. Myślałam, że mnie ugryziesz. Cześć, piękny. Ej, to jest mój kolega, widzicie? On ze mną pływa. Psia psi. Tak? Ej, zabij mnie. Ej, to jest mój przyjaciel. Oj.